Cześć, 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 witajcie na kanale GranaKompa, ja jestem pabellus, a to jest kolejny odcinek operatora ratunkowego. Mamy, proszę Państwa, 26 sierpnia 2022 roku, wakacje dobiegają końca, było fajnie, było miło, ale jak zwykle się skończyło. Natomiast z okazji tutaj końca lata i eventu letniego, to jakby operator ratunkowy i władze operatora ratunkowego przygotowali dla nas ciekawe i specjalne rzeczy, a mianowicie pierwsza zasadnicza kwestia, cicho tam. Pierwsza zasadnicza kwestia, słuchajcie, to mamy przez 24 godziny podwójne kredyty. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, wejdźmy sobie w wiadomości sobie najpierw wejdźmy. O, nie to chciałem. <laughs> Nie to chciałem. O, to chciałem. I przeczytajmy. Drodzy gracze operatora ratunkowego, lato dobiega końca. Mamy nadzieję, że spędziliście wspaniałe wakacje zarówno w grze, jak i w prawdziwym życiu. Na ostatnie dni letniego wydarzenia przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję, która będzie dostępna od dziś przez 24 godziny. Codziennie, przez cały tydzień dostępne będą też wyjątkowe zadania. Możesz odebrać jedną darmową monetę codziennie przez następne 8 dni. I możemy również cieszyć się podwójnymi kredytami przez 24 godziny. Słuchajcie, jeżeli chodzi o darmowe monety, to możemy odebrać faktycznie jedną dziennie. Znajduje się to tutaj, czyli klikamy, przechodzimy do zakładki koniec wakacji, bo tutaj możemy odbierać też za codzienne logowanie kredyty przez 6 dni plus siódmego dnia logowania jedną monetę, bądź na urządzeniach mobilnych dwie monety, o ile obejrzymy reklamę. Natomiast tutaj koniec wakacji, pyk, i możemy odebrać sobie każdego dnia. Ja już dzisiaj odebrałem tę jedną monetkę, natomiast jak widać tutaj do 2 września włącznie będzie można po jednej monecie sobie odbierać. Dodatkowo o podwójnych kredytach wspomniałem, więc spodziewam się tutaj wysypu rozległych pożarów lasów w dniu dzisiejszym, no i bardzo fajnie. I dodatkowo jeszcze, proszę Państwa, są promocje na zakup monet, czyli tej waluty premium. No i tak 50 monet za 8,99 możemy kupić zamiast 24 zł, 300 monet za niecałe 53 zł.
zamiast 95, 850 monet za 140 zł zamiast 240, no i 2000 monet za 280 zł zamiast 480. Tak to się kształtuje cenowo. No, każdy z Państwa musi podjąć decyzję o tym, czy w ogóle inwestować realne pieniądze. No a jeżeli tak, no to w jaki pakiet? Proszę Państwa, sprawdźmy sobie, czy ktoś już zrobił może misję rozległego pożaru lasu, ale nie widzę, żeby to jakakolwiek misja sojusznicza była. No to w takim razie ja proponuję, żebyśmy w dniu dzisiejszym skoncentrowali się na pomocy sojusznikom. Zobaczmy przede wszystkim Gdańsk, bo tam jest mniej do roboty jak na razie, ale ja tutaj widzę, że jeszcze nie wiadomo, co tutaj jest potrzebne, bo Myszor udostępnił misję, wysłał jeden pojazd. O, a teraz będzie. Nie, nie będzie. <laughs> Nie, nie będzie, bo Myszor udostępnił misję, którą sam zrobił. No dobrze, można i tak. Dobra, tutaj mamy zabezpieczenie małej imprezy masowej na Oksywiu i radiowóz OPI i dwa samochody pożarnicze są potrzebne. Godzina 47. No nie, bo ja sobie przyblokuję samochody. Ja mam tylko 4 samochody gaśnicze. Sprawdźmy przy okazji, skoro tutaj jesteśmy, jak tam z rekrutacją mojego personelu. O, właśnie. To jest dosyć istotne, żeby jednak pilnować tego i... No i właśnie, no i czasami te dni przemykają przez palce, przelatują i człowiek zastanawia się, kiedy to minęło, a tu już po 3 dniach i trzeba znowu klikać, żeby rekrutowało się. Szkoda, że automatycznie jakoś tego nie można zrobić, no ale to też jakby wymusza na graczu, żeby tego pilnował. Pogotowie ratunkowe. Tutaj również pewnie rekrutacja, tak jest, rekrutacja też jest potrzebna. I okej, i to byśmy mieli. Jak tam nasz szpital? Uniwersyteckie Centrum Kliniczne w Gdańsku i jego rozbudowa. No tak to się kształtuje, czyli internę będziemy mieli za jeden dzień, natomiast chirurgię ogólną za 8 dni. No to sporo tego jeszcze tutaj. No ale dobra, zobaczmy. Wróćmy do Warszawy, bo tutaj zdecydowanie bardziej rozbudowane mamy to wszystko. I teraz tak, jeżeli chodzi o sojusz, katastrofa helikoptera to moje, to nie, to nie, to nie, to nie, kuźwa. To co, jak na złość sojuszniczych teraz nie mam? <laughs> Tak to się bierze, kurczę, tego tałatajstwa z respi bardzo dużo, a w tej chwili, chyba że czekajcie, może ja mam odznaczone. A, nie. Są zaznaczone, dzielone przez sojusz. No to o co się tu rozchodzi? Bardzo dziwne.
A chciałem pomagać sojusznikom, patrzcie. No to nie chcą pomocy, kurde. Eś, ty. O, tu mamy pożar tartaku. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Sytuacja wygląda następująco, że jeszcze potrzebują tutaj, Drewil potrzebuje 15 tysięcy litrów wody, to doślemy mu 3 wozy bojowe i sru, i poszło. I elegancko. Tutaj mamy załatwioną sprawę, dalej to nie nasze, to nie, znaczy to nasze, a to nie, ale już jest koniec. Mamy atak na centrum handlowe. No kurczę, jest to misja, która niestety wisi, cały czas wisi. Potrzeba 56 specjalistycznych sprzętów OPP. Nikt praktycznie nie inwestuje tyle, więc no cóż. Co my tutaj mamy? 4 radiowozy są potrzebne, potrzeba jeszcze 12 funkcjonariuszy, helikopter policyjny, no to ciśniemy, weźmy udział tutaj w tych poszukiwaniach. Raz, dwa, trzy i tu 4, 1 śmigłowiec policyjny. Poszło. Ale potrzeba tam jeszcze 12 policjantów, to wiecie co, to ja jeszcze podeślę, chociaż... Czy ja mam jeszcze podsyłać cokolwiek? Nie, no podeślę, bo nie zrobimy tego, bo u mnie w radiowozach po dwóch siedzi. Więc wysłaliśmy 4, to jest 8. To tu byłoby 10 i 12. O. No tak, żeby tę misję zakończyć. Dobra, dalej. Chyba że, czekajcie, bo tu jeszcze jedną rzecz chciałbym sprawdzić, czy tu siedzi gdzieś jakiś ambulans. Radiowóz, SLR. Nie widzę ambulansu. To ja podeślę jeszcze jeden ambulans, SK podeślimy. W razie czego, bo może się zdarzyć tak, że będzie potrzebna karetka, natomiast ja już z doświadczenia wiem, że później mogą te misje wisieć. O, leci nasz Black Hawk z Babic. Dobra, tutaj mamy, co tu mamy dalej? Zaburzenie poruszania, sojusz podejrzany pakunek w autobusie, w tramwaju, potrzeba 5 antyterrorystów, nikt nie wysłał, to my podeślemy z komendy stołecznej, powinniśmy tam gdzieś mieć chłopaków. No i mamy chłopaków.
Sześciu ich tam siedzi, więc akurat tutaj pomożemy. Kto to? Czekajcie, czekajcie. Gdzie ta misja jest? O, tutaj. No, Stasio Owca udostępnił tę misję. To Stasiowi pomożemy w misji. <laughs> Dobra, dalej. Mamy tu gadu, gadu. Zaburzenia poruszania się. No tutaj to wyślę ambulans, to jest nasza misja, ale ja takie medyczne to robię od razu. Poszukiwania zaginionej osoby to też nasza. Zobaczmy tutaj na czacie. Pożar, oczyszczanie ścieków Pionki koło Radomia. Wykolejenie pociągu z substancją radioaktywną to też. Rozległy pożar pola. No ja czekam na pożar lasu, bo ten pożar pola 16,5 tysiąca, no to 33 tysiące, zakładając, że razy dwa. Można byłoby podesłać samochód, ale to bardzo, bardzo daleko chyba dla mnie raczej będzie do Andrychowa. Zobaczmy, jakby to się kształtowało w kilometrach. Setka? Nie. 200? Nie. 300? No to właśnie. To mi się nie opłaca. Ale rozległy pożar lasu, 40 tysięcy kredytów razy dwa, no to 80 koła, no to opłaca mi się brać udział w takich misjach. Dobra. Tutaj patrzymy, czy coś jeszcze sojuszniczego byłoby. Taka akcja pomocy sojusznikom dzisiaj, przypominam. I pożar w szkole mamy, proszę Państwa. Ale tu potrzebny jest transport Oliwiera do szpitala. Ratownictwo 2123 podesłał karetkę, no i wisi. Ale może kolega się tam zaraz zorientuje i ją wyślę. Dobra. Patrzymy dalej. Co tutaj jeszcze? Ten pożar w szkole już ogarnialiśmy. Tutaj mamy pożar tartaku. Dwie drabiny bądź podnośniki, cysterna z wodą. Bierzemy udział w tym. To w takim razie wysyłamy dwa podnośniki. A czy ja drabiny tutaj bliżej nie miałbym? Miałbym, no właśnie. Panie, weź, o. Do tego cysterna będzie potrzebna. Mamy i cysternę. I do tego jeden slop lub SLRR. O, 25 sekund dla slopka, proszę bardzo, ciśnij, hopie. I zrobimy to. Pożar tartaku tutaj pogotowia raczej nie potrzeba. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Płonące liście to nasza. Tutaj osoba uwięziona pod maszyną. Potrzebny transport, czyli to wisi. Tutaj Michaks musi się ogarnąć i swojego sprintera wysłać do szpitala wraz z pacjentem. Dalej, pożar kombajnu. Tutaj coś się ukrywa.
Sojusz właśnie, samochód w wodzie. I tutaj też ta misja wisi, biedna Nadia w ambulansie w SC siedzi, Kruszynka czeka zapewne na dyspozycję od operatora z dyspozytorni, żeby wiedzieć, do jakiego szpitala trzeba podesłać delikwentkę. I teraz tutaj zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Czy mamy jakąś sojuszniczą? Nie. Czy jakiś sojusznik potrzebuje jeszcze naszej pomocy? Jest stosunkowo wcześnie, bo mamy godzinę 11:26, to jest piątek, w związku z tym no, ludzie jeszcze pracują. Wydaje mi się, że bardziej sensownym byłoby zorganizowanie tego eventu w dniu jutrzejszym, czyli na weekendzie. Ale że już było tak wiele razy, że te kredyty, te jakby eventy związane z kredytami były przedłużane, no to liczę po cichu na to, że i tym razem tak będzie. Mamy tutaj pod Mińskiem Mazowieckim wypadek podczas pościgu policyjnego, potrzebny transport. I tutaj jeden ambulans już praktycznie jest na miejscu, natomiast potrzebne są dwa ambulanse. My nie będziemy brać w tym udziału ze względu na fakt, że jest za daleko. W sumie jakbym chciał podesłać ambulans, śmigłowiec by leciał tyle. 25 minut na dojazd tutaj z tego pogotowia z Pragi Południe. Zobaczmy dalej. Tutaj jakaś nasza SK oczekuje na naszą reakcję. Zobaczmy, wysyłamy od razu, proszę bardzo. I wyślijmy to. Gościu na neurologię powinien trafić, natomiast my nic z neurologią nie mamy. Ale podeślemy do szpitala Bródnowskiego naszego. Niech sobie tam wypoczywa. Dobra. Dalej, co my tam dalej mamy? Czy coś się nowego pojawiło? Uszkodzona rura to nie, to. Sprawdźmy, wszystkie czerwone sprawdzamy. Czy coś tu sojuszniczego będzie? Jest, to osoba, a to jest właśnie cały czas ta jedna, co wisi. Zobaczmy czat. Mamy pożar pomieszczenia, ulica Marciszowska w Borowe Pole, w Zawierciu. Dobra, Zawiercie. Tu do Zawiercia mamy nieco za daleko, żeby tam wysyłać. Co to kurczę, tak mało tych misji państwo udostępniacie w dniu dzisiejszym. <laughs> Radzicie sobie. No teraz już wszyscy się rozbudowują, rozrastają, to sobie radzą. No dobra, to ja proponuję, żeby może teraz przerzucić się na nasze misje, skoro tutaj sojusznicze mamy ogarnięte.
Natomiast co my byśmy mogli wybrać? No na początek od góry weźmy sobie ten pożar kombajnu, 7, nieco ponad 7000 litrów wody potrzebujemy, więc dwa pojazdy pożarnicze, ale wiecie co, ciekawy jestem. Nie, ja bym podesłał to w ten sposób, z funkcją ratownictwa technicznego, ten pojazd gaśniczy, bo być może będzie wymagany, będzie potrzebny. No to zobaczymy. Dobra, to mamy raz. Teraz kolejna rzecz. Tutaj mamy zalaną ulicę. Ja tak bardzo nie lubię tych misji powodziowych, no ale generują się, to trzeba robić. Wysyłamy jedną przyczepę przeciwpowodziową i zobaczymy, co tam będzie dalej potrzebne. Atak na centrum handlowe. O, ludzie chyba wycofują swoje pojazdy, bo coś na czerwono. Chyba że nie, pojazdy dojechały, sorry, pojazdy dojechały, no i to dalej wisi. Okej, dobra, my lecimy dalej. Wodowanie awionetki jak na razie nie. Tutaj zakłócanie porządku publicznego. Oczywiście możemy wysłać tutaj sobie radiowóz i furgonetkę z komisariatu w Markach podeślemy niecałe 5,5 minuty na dojazd. Dalej, duży pożar pola. No to możemy zrobić 50 tysięcy litrów wody potrzebujemy. Aha, ja tutaj nie mam na jeden klik, a to sobie później poustawiam. Co właściwie oni tutaj potrzebują? Zobaczmy, wymagania. O, samochody wężowe będą potrzebne do pola? No ale może, żeby przedłużyć te węże. Ale tak, 8 pożarniczych, 2 slopy, jedna cysterna i samochód wężowy. No to zróbmy tak. A gdzie to ja to miałem? Tu. Dobra, ciśniemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No ale to trochę za mało, to co oni tam? Coś, kurde. 10 im podesłałem. Dobrze, do tego weźmiemy sobie slopa. Do tego weźmiemy sobie samochód wężowy, tak jak chcieli. I co tam jeszcze było? A, to dwa slopy są potrzebne. I cysterna. Dobra. To jeszcze jednego slopa tam wyślę, bo oni tam dwa chcieli. I dodatkowo jeszcze cysterna z wodą, niech jedzie sru. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym, czyli 26 sierpnia, istnieje bardzo, bardzo duża szansa na awans, bo jeżeli tutaj sobie popatrzymy, brakuje mi niecałych 271 tysięcy kredytów do tego, aby awansować na starszego kapitana. No i co? No i czekam, bo wtedy będę mógł sobie troszeczkę lepiej to wszystko ogarnąć. Będę mógł postawić dla przykładu bazę HEMS gdzieś na Pomorzu, która no, jest mi potrzebna, dlatego że tam najwyraźniej chyba nie ma śmigłowców lotniczego pogotowia ratunkowego, a ja już wiele razy potrzebowałem śmigłowca i przy udostępnianiu misji no nikt nie podsyłał, więc ja musiałem swój śmigłowiec z Warszawy wysyłać 1,5 godziny lotu. Troszeczkę nieopłacalna sprawa, bo w dwie strony no to 3 godziny śmigłowiec praktycznie był zablokowany. Więc to będzie mój priorytet. Będę potrzebował miliona kredytów na to, żeby w ogóle bazę HEMS postawić. No a potem oczywiście po milioniku na każdy śmigłowiec. No i plus do tego szkolenie ludzi. Więc to trochę czasu mi zajmie. Zobaczmy, czy coś tutaj mamy wyciek amoniaku. O, i tu weźmiemy sobie w tym udział. <clears throat> Więc tak, tu jeden techniczny jedzie, a my możemy puścić w takim razie pojazd z aparaturą do ochrony dróg oddechowych. Do tego możemy puścić 3 slopy. Prawdopodobnie SLRR szybciej by dojechał, no ale już niech slopy jadą. I dwa pojazdy chemiczne. To mamy z jednostki, znaczy tutaj mamy z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie Przypolnej. To sobie oba te pojazdy puścimy, bo z jednostki ratownictwa chemicznego numer 6, tak, jednostka ratowniczo-gaśnicza numer 6, no to za długo by to trwało. 11 minut, to za długo. Dobra, lecimy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Pożar w szkole, zobaczmy, jak tam sytuacja. Tutaj to wisi. Potrzebne wsparcie podczas zatrzymania. Możemy wysłać jeden radiowóz i zobaczymy, jak to się tam rozwinie. Chociaż czekajcie. Dwa radiowozy są potrzebne, to ja od razu je puszczę. Jak czegoś tam jeszcze będą potrzebowali, to na pewno przez radio powiedzą i tak dalej. Także komenda przy Wilczej się tym zajmie. Wypadek przy pracy na wysokościach. Tutaj, potrzebujemy ambulansu. Ok, no to już podsyłamy eskę z Banacha. Ciach i jedzie. Dobra, katastrofa helikoptera, możemy się tym zająć. Od razu wypuszczam dwa ambulanse, ale tu prawdopodobnie może być potrzebny śmigłowiec. To zrobimy tak i zrobimy tutaj w ten sposób, a później zobaczę, jak tam się sprawa będzie klarowała. Zobaczmy, czy jeszcze coś sojuszniczego tutaj jest do zrobienia. Płonące liście to możemy wypuścić, bo to jest prosta misja, jeden samochód wystarczy. To jest cały czas atak na centrum handlowe.
Tutaj zalana duża ulica. Potrzebujemy jednego pożarniczego i jednego SRT, ale możemy to połączyć i wysłać tylko jeden. I od tego są samochody gaśnicze z funkcją ratownictwa technicznego. To dla osób, które są początkujące i jeszcze nie wiedzą. Bo można dla przykładu kupić... Kup pojazdy, no klikaj się. Można dla przykładu kupić typowo samochód ratownictwa technicznego, ale później tak naprawdę to bardziej opłacalne wydaje mi się kupowanie tych ciężkich samochodów z funkcją ratownictwa technicznego. One co prawda są droższe, 27 tysięcy kredytów, ale w stosunku do 12 180, ale mamy dwa w jednym. Więc ja lubię te pojazdy tak na dobrą sprawę kupować i no i sobie radzę. Dobra, słuchajcie, ze względu na fakt, że chciałbym szybko opublikować dla was ten film, to na tym punkcie zakończymy. Ja oczywiście będę dzisiaj aktywnie brał udział w tych misjach, zwłaszcza w tych sojuszniczych dużych, natomiast też postaram się wam pomagać. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału, zostawcie lajki, subki, oczywiście sekcja komentarzy należy do was, a jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie gra, a chciałby zagrać w operatora ratunkowego, to w opisie tego filmu jest link referencyjny do rejestracji, dzięki czemu no, ja dostanę tutaj za wasz awans dwie monetki, natomiast was nic to nie kosztuje. Oczywiście to jest w ramach pomocy dla wszystkich, bo później właśnie tak jak w dniu dzisiejszym choćby pomagamy sojusznikom, wysyłając jednostki. Więc jest to istotne. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.